Nie? O.
Kurwa Maria.
Trochę musi być niebezpiecznie. No.
O, dobra, to jeszcze to dodatkowo benzynką poleję.
O, no i git, mordeczko, nie? <laughs> Parasol challenge. No.
Dobra, starczy.
O, sorki. Nie, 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 nie walcz, jeszcze nie walcz. Co ty?
<laughs> Jeszcze nie.
No, to jeszcze nie ten etap. <laughs> Okej. Wchodzimy na parasolki. Dobra.
Wybierz swojego zawodnika. Ja idę tam.
Dobra.
O kurwa.
Wybierz swoją broń. I uj.
Pikachu, wybieram cię.
Dobra. Baseball. Wybieram cię.
Tak jest.
Dawaj. Ła! Ścia! U.